Partnerem dzisiejszych seminariów ziemniaczanych organizowanych przez Top Agrar Polska i AgroHortimedia jest między innymi firma Bayer. Seminaria ziemniaczane. Nie może być inaczej. Jest z nami Radek Suchorzewski z firmy Bayer. Witam Cię, Radku.
Dzień dobry, witam.
Słuchaj, kolejny rok zarazowy. Ten zeszły był bardzo ciężki. Proszę, powiedz mi, bo oprócz zwykłej formy zarazy na liściach, którą znamy dobrze i radzimy sobie, pojawiła się także forma łodygowa. Generalnie problem z zarazą narasta. Jakie rozwiązania jako firma Bayer oferujecie producentom ziemniaka?
Tak, zgadza się. To, co w zeszłym roku, zwłaszcza na Wielkopolsce, zaraza mocno dała się we znaki producentom ziemniaka, ale i również pomidorów, bo to ta sama choroba. E, forma łodygowa, najbardziej można powiedzieć zjadliwa. E, I tutaj Bayer od wielu, wielu lat, rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest osiemnastym rokiem e, bytności naszego standardowego fungicydu, czyli Infinito na rynku. E, Dwie substancje aktywne i co najważniejsze, brak odporności na te obydwie. Także stosowanie Infinito daje naprawdę duże możliwości, daje nam szeroką gwarancję tego, że, że obronimy plantację między innymi właśnie przed tą najgorszą formą, czyli przed formą łodygową zarazy ziemniaczanej.
A powiedz mi proszę, jak podejść do tego, bo to jest dobra informacja, że nie mamy odporności, bo jak wiemy, jest to wyjątkowy, zjadliwy, e, zjadliwy patogen i pojawiają się bardzo szybko odporności. Powiedz, co powinniśmy robić, żeby tej odporności zapobiec w przyszłości? No ile razy w sezonie możemy maksymalnie Infinito stosować?
Tak, to jest o, temat dosyć, dosyć szeroki. Generalnie podstawa to jest rotowanie. Już nie mówimy o rotowaniu substancji aktywnych, bo jeżeli spojrzymy na, troszeczkę głębiej na ten, na temat fungicydów, wgłębimy się w klasyfikację frakowską, to musimy operować mechanizmami działania. Także tutaj powiedzmy nawet mając kilka różnych substancji w różnych preparatach, okej, to wygląda fajnie, że mamy te możliwości, natomiast jeżeli patrzymy właśnie głębiej, e, mogą być dwie, trzy, cztery substancje e, o różnych nazwach, natomiast e, z tej samej grupy frakowskiej i, i które posiadają ten sam mechanizm działania. Także tu musimy naprawdę na to bardzo mocno uważać i też warto śledzić, czy, czy to strony frakowskie, czy strony Euroblightu, gdzie są podawane, jakie mniej więcej, jaka sytuacja jest z nowymi patotypami, genotypami zarazy ziemniaczanej, na które preparaty czy substancje są te odporności. I to pozwala nam wtedy bardziej, no, z takim dużą dozą prawdopodobieństwa ustawić sobie tak program, no, że mo-, możemy, możemy tego uniknąć właśnie powielania czy nakładania się powiedzmy substancji o takim samym mechanizmie działania. Także tu zwracajmy szczególną uwagę nie tyle na zmianę substancji, ale idźmy trochę głębiej i, i sprawdzajmy to, jeżeli chodzi właśnie o mechanizmy działania.
No cóż, okazuje się, że ziemniak I uprawa jego nie jest łatwym kawałkiem chleba. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko po prostu wgłębiać się bardziej w wiedzę, no i jeszcze bardziej, jeszcze bardziej dostosowywać się, tak jak i zaraza się dostosowuje.
Tak, dokładnie. No tutaj zaraza jest tym przykładem choroby. Zauważmy, że to nie jest grzyb, to nie jest choroba grzybowa, to jest, jest zupełnie inna grupa lęgniowce. I, i na przestrzeni tych kilkunastu, kilkudziesięciu lat no, no widać to, że wytworzyły się powiedzmy te, te, te szczepy A jeden, A dwa, które mutują, niestety mają duże możliwości powiedzmy tak zwanej rekombinacji genetycznej. No i to niestety no, daje nam duże, duże tutaj zagwozdki, jak to zrobić, żeby było dobrze, a szczególnie powiedzmy takie lata jak zeszły rok, gdzie mieliśmy dużo pad, nie tylko Polska, Holandia, Niemcy, Belgia, bardzo podobna pogoda. Także no, wszyscy, wszyscy mieliśmy w zeszłym roku duże, duże problemy i duże wyzwania właśnie z, ze skutecznością w ochronie.
Zobaczymy, jaki będzie ten rok, ale bardzo Ci dziękuję, że jesteście z nami.
Oby lepsze. Ja również dziękuję.
E, wszystkiego dobrego i również wszystkim producentom ziemniaka.
Jak najbardziej. Życzymy dobrego roku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.